Skórki pomarańczowe smażone w cukrze, podobnie jak i kandyzowane, są jednym z popularniejszych dodatków do wyrobów cukierniczych. Pomarańcze, z których skórki chcemy wykorzystać do spożycia, należy przelać najpierw gorącą wodą. Po zdjęciu skórki z pomarańczy należy je na pięć sześć dni zalać w naczyniu, najlepiej szklanym, zimną wodą i zabezpieczyć przed wypływaniem. Muszą być całkowicie zalane. Wodę w naczyniu ze skórkami należy codziennie wymieniać. Po tym czasie, po odcedzeniu z wody, ze skórek maksymalnie usuwamy białą ich część. W międzyczasie przygotowujemy syrop cukrowy w proporcji. Na każde czterdzieści pięć dekagramów cukru dodajemy dwie szklanki wody. Syrop doprowadzamy do wrzenia. Tak przygotowane skórki wkładamy do gorącego syropu i gotujemy na wolnym ogniu przez trzydzieści czterdzieści minut, od czasu do czasu mieszając, aby skórki się nie przypaliły. Odstawiamy z ognia. Skórki wyjmujemy z syropu i wraz z nim pozostawiamy do następnego dnia. Następnego dnia syrop doprowadzamy do wrzenia, wkładamy skórki i ponownie gotujemy przez trzydzieści do czterdziestu minut, od czasu do czasu mieszając, aby skórki się nie przypaliły. Teraz skórki wyjmujemy z syropu i wraz z nim odstawiamy na dwa do trzech dni w chłodne miejsce.
Po tym czasie ponownie skórki wkładamy do gorącego syropu i gotujemy do czasu, aż cukier zacznie się zeszkliwiać. Teraz skórki wyjmujemy z syropu i pozostawiamy do ostygnięcia. Przekładamy do szczelnie zamykanego naczynia. Skórki są gotowe do spożycia. Życzę smacznego.